Kolejny film dla tych, którzy zaczynają robić ser. Jak najlepiej dodać podpuszczkę do letniego mleka. Bo jak oglądacie film w internecie, ci, którzy robią ser, co robią? Mówią, dodajemy podpuszczkę, dawka na opakowaniu. Najczęściej tak samo ja czasami tak robię. Po prostu, bo nie da się mówić wszystkiego w filmie, czasami zapominam po prostu. Więc podpuszczka. Mamy trzy rodzaje. W płynie, w paście, w proszku. Jeśli chodzi o podpuszczkę w, pra- w proszku i w paście, trzeba rozpuścić w małej ilości wody. Poczekać piętnaście dwadzieścia minut, wtedy możemy dodać do mleka. Ile wody? Nie za mało, bo inaczej nie rozpuści się ta podpuszczka. Nie za dużo, bo inaczej mleko będzie zawodniste. Więc jak mamy, nie patrzymy na mililitr wody ani na litr mleka, bo nie jest to ważne. Mamy mniej więcej sto litrów mleka, potrzebujemy szklankę wody, dwieście mililitrów wody. Mamy małą ilość mleka, pięć litrów, coś takiego, potrzebujemy trzydzieści do pięćdziesięciu mililitrów wody góra. Więc tyle. Jeśli mamy podpuszczkę w płynie, mimo że jest w płynie, najlepiej rozpuścić w wodzie. Ilości mniej więcej takie same, może trochę mniej, no nie? Bo jest już w płynie. Jak ja kupuję podpuszczkę, bo są różne podpuszczki, zależy od mocy. W płynie naj, najczęściej ja widzę podpuszczkę jeden na dziesięć tysięcy, to znaczy pięć kropli na litr mleka, jedna łyżeczka na cztery litry mleka, albo podpuszczka mocna jeden na pięćdziesiąt tysięcy, to znaczy jedna kropla na litr mleka. Tym bardziej ta mocna trzeba rozpuścić w wodzie i ważne, jeśli mamy małą ilość mleka, na przykład dwa litry mleka i mamy mocną podpuszczkę, skoro trudno y, rozpuścić, y, mimo że, y, że w wodzie, ale dwie krople to jest za mało, bo y, w, tym, w tej ilości mleka, po prostu, bo podpuszczka ma być wszędzie, żeby, bo musi działać wszędzie w, w tym mleku, nie? Więc jak ja mam małą ilość mleka i mocną podpuszczkę, zamiast dwóch kropli daję na przykład cztery, no nie? Ja mam dziesięć litrów mleka, zamiast dziesięciu kropli daję piętnaście kropli, a jak już mam na przykład, nie wiem, dwadzieścia litrów mleka, to daję dwadzieścia kropli, tak jak pisze, jest napisane na opakowaniu. Mam nadzieję, że film się spodobał, że Wam się przyda. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować mój kanał. Ja się staram tłumaczyć jak najlepiej. Na kanale znajdziecie dużo filmów i widzimy się niedługo.